Cześć, witajcie, z tej strony Sepian. Dzisiaj sobie zagramy w Smite'a, bo tak akurat mnie naszła ochota. Nagrałem dzisiaj te trzy odcineczki z ArcheAge'a i tak pomyślałem, że w sumie skoro mam cały dzień wolny, to jeszcze nagram dla was coś, coś w miarę ciekawego. I padło na Smite'a. I specjalnie, żebyście się jakoś yy, nie nudzili, wybrałem najbardziej epicką postać, jaka jest w tej grze. Jest to jedna z, właśnie, w sumie moja ulubiona postać aktualnie. Ło, było groźnie przez moment. A widzicie, jak na low uciekli. To jest aż niemożliwe. No nic, ale przynajmniej zgarnęliśmy tutaj fraga, więc nie ma tragedii, myślę. To jest zawsze jakiś przedmiot do przodu. Hades jest taką typową postacią, która... To jest taki inicjator, tak jakby. Jak ktoś gra w Lola, to kojarzy to pojęcie. To jest taka postać, która się po prostu wbija w nich wszystkich, używa na ich C C K, czyli jakiegoś stuna, taunta, czy coś w tym stylu. I pozwala reszcie swojego teamu ich po prostu dobić. I mam nadzieję, że będę miał okazję ją zaprezentować. O, użyję teraz w każdym razie. Niestety nie wiem, jak to się stało, ale mi uciekł. Mam nadzieję, że to jakoś siądzie. Udało się. O, triple kill jeszcze, pięknie. To tym bardziej wam to wrzucę. <laughs> O, jeszcze jakieś achievementy się tutaj podostawało. Uciekajcie, chłopaki, no. <laughs> Świetnie. Dobra, to się bijamy. Znowu triple kill. <laughs> Ale o tym skillu mówiłem, jak tutaj jak widzicie. To nie jest taki typowy mag, to jest bodajże off-tank. Wiem, że dużo osób go buduje typowo pod tanka. Ze względu na jego ultimate, ale jak nie gram na właśnie na tym automatycznym sklepie, to staram się go budować full pod ability power. Dopiero będzie jadka. No to lecimy. Wow, co to jest? To nie był dobry pomysł. <laughs> Ledwo co. Już myślałem, że zginę. Ale niepotrzebnie mnie przyciągał do siebie, bo to pozwoliło mi użyć ultimate'a. To nie był zbyt dobre. Nie było zbyt dobre zagranie. Ale dobry team mi się trafił. Tak idealnie na filmik, <laughs> bym powiedział. Ej, ale zostawcie jeszcze trochę fragów dla mnie. Wow, jak to bije. No i zginąłem, super. <laughs> Myślałem, że to będzie działać podobnie jak turety w LoLu. Że jeżeli przejdą przede mnie jakby creepy, są na pierwszej linii, to ten tytan zacznie zaatakować ich, nie mnie. Ale się przeliczyłem. No nic, dwa triple były, wygrana gra. Ja tam w sumie czuję się spełniony, jeśli chodzi o tą gierkę. Mam nadzieję, że wam też się podobało. W każdym bądź razie wygrana równa się łapka w górę. <laughs> No nic, dziękuję kochani za dotrwanie do końca. Od jakieś nagrody. Przyjmę, przyjmę chętnie. No nic, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie. Peace yo, siema. <laughs>